Bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. Rinse in, rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound? Wickedest sound.
Hej, cześć, siemano, jestem reporter i dzisiaj ze mną gra John Master 35.
Żarcie. Nie gram z nim.
Aha. Okej, a więc to jest, co to jest? To jest Minecraft na modach. No.
Paczka to nazwa paczki to Wojtek.
Tajemnicza paczka jest tajemnicza, chociaż większość ludzi się pewnie domyśli, co to za paczka.
Nie domyśl.
No ale to nie wiadomo. No, a więc tak, może...
Na pewno nie Pingwin Pack, od razu mówimy, naprawdę.
Ale co?
No, to nie jest Pingwin Pack.
No to nie Pingwin Pack. Ale pewnie już się wiele ludzi domyśli z czatu.
No to przyszliśmy.
No. No i tak, co może trochę.
No dosyć długo to już tu gramy. Potrzebuję
Gramy ile? Gramy tu parę dni. I no tak.
już takie itemy, jakiś głupek latał po spawnie i dostałem taki super mieczyk, który daje 82 obrażenia.
Tak. I tak, i od razu mam takie zapytanie, czy chcielibyście, znaczy...
No i mam takiego
Nie wiem, czy mam się o to was pytać, a chociaż nie wiem, czy nagrywa, zrobić drugi kanał, tylko angielski. No nie wiem.
Angielski? Czyli że będziesz mówił po angielsku?
Tak.
No tak.
No.
Będziesz się zacinał.
Ale zobaczymy.
Będziesz chciał coś mówić i nagle ten.
To tak.
Dobra, daj mi to jedzenie.
Jeżeli byście chcieli ten kanał, to po prostu napiszcie w komentarzu albo jakoś inaczej. Ej, ten dom jest jakiegoś Micach Mausa.
No. No tak, ale ty tam wlazłeś? Jak to? Ty to otworzyłeś drzwi?
Nie. Otwierają się, ale się zamykają, więc wiesz.
No tak, ale jak wlazłeś do środka?
No nie wlazłem do środka, tylko tam piszę, jak otwierasz drzwi, to you don't have access, no, to mi has ma.
Wiem. Ale dobra, no to dasz to jedzenie, bo ja zdycham.
A ja zjadłem.
To dzięki. Dobra, to idziemy do jakiegoś portalu.
Okej, to znaleźliśmy jeszcze, to znaczy to John znalazł takie jakieś coś.
To jest taki spawn, ale to nie jest spawn taki oryginalny, spawn oryginalny jest gdzie indziej.
To jest jakiś taki spawn, taki stary. No i tak, to możemy wejść my do jakiegoś portalu. No i tak.
To może do tego pierwszego. To wchodzimy.
Okej.
Musimy długo poczekać, zanim ten.
Aha, bo ja wylazłem. To jest jak Nether.
Te portale są z modyfikacji Divine RPG.
O, już. Nie, nie teleportowało i tu jest tylko jeden klocek, więc Mati uważaj.
Ale... Dobra.
O kurczę, kto tu jest?
Trzymam shifta.
Jaki Herobrine. A! Giń, giń. O kurczę, stracił.
What the fuck?
7 życia mi stracił.
Gdzie ty masz tu jeden klocek? Tak.
A ty gdzie? No bo tam był jeden klocek.
Wow! Ej, co to jest?
Uważaj tam.
Uwit Archer!
Czekaj.
Ej, Uwit Archer!
Uważaj. No to strzelaj w niego.
Spadł.
Dobra, spadł. To dobra.
Owca przy okazji. Ej, co to jest? Uwit Cadillion.
Nie bij tego, bo to jest silne.
Jednorożec.
Masz jakieś jedzenie, bo serio, ja umieram.
Zleciał. No na serio, ja nie mam.
Patrz. O nie!
Chcesz, to możesz zjeść Realmite'a.
Haha.
Ała, ale lag. Wow! Spadłem.
O, i to za mną!
Spadłem.
<laughs> Właśnie widzę. On tu siedzi. Się go boję.
Ej, gdzie ja się zrespiłem? O nie, dobra, jestem na spawnie.
A, zabiłem. Dobra, zabił mnie.
No tepaj mnie, okej.
Zrób cięcie, żeby ten, żeby... No dobra, co idziemy najwyżej. Najwyżej pójdziemy przez spawna. A idziemy tam znowu, czy idziemy gdzie indziej?
Nie, choć musimy zrobić jakąś bazę. Ale to myślę, że zrobimy w następnym odcinku, bo nie chciałem, żeby te odcinki były jakieś nie wiadomo jak długie, żeby to łatwo to było z wrzuceniem na YouTube'a i żeby było tego po prostu więcej. No i tak. Jeżeli chcecie więcej odcinków, możecie zostawić łapkę w górę, walnąć jakiś tam fajny komentarz i zostawić subskrypcję na moim kanale.
No dobra, muszę wyłączyć grę, gdyż bardzo mi laguje i muszę ją wyłączyć i włączyć jeszcze raz.
Także hej, cześć, siemano, pa, cześć.